Он вам не дает пока?
Я и сама не сажусь на автомат, потому что я боюсь, что я
Zwróć się do rodziców, żeby kupić pewną wersję gry z bonusami i bez reklamy. Najpierw trzeba obudzić rodziców.
Dzień dobry, dzieci.
Tak, dzień dobry, ale dlaczego obudziliście tak wcześnie?
Tato, chyba nie pamiętasz? Dzisiaj są moje urodziny.
O.
Wtedy zaczniemy świętować.
Tak!
Przygotujemy ciasto dla Hippo. Musimy wziąć olej, mąkę i cukier. Weź jedno jajko i banany. Teraz to wszystko wymieszamy łyżką. Przelamy ciasto do miski. Ciastko bananowe dla Hippo jest gotowe. Musimy ozdobić ciastko. Rozstawimy wszystkie świece. Dodajmy jeszcze banany. Nie zapomnij pasek kremu.
Hippo, idź witać gości.
Kto tam jest za drzwiami? Witam! Spójrzmy, kto przyszedł. Cześć! Chodźmy, otwórzmy drzwi. Cześć! Doskonale! Przyszedły wszystkie moi przyjaciele.
Cześć, moje kochani. Przechodźcie szybciej, już niedługo wszystko się zaczyna. Zgadnijcie, co mam w tej czapce. Wspaniałe! Zgadnijcie, co mam w tej czapce. Wspaniałe! Zgadnijcie, co mam w tej czapce. Wspaniałe!
Tu są poczęstunki. Hippo, to twoje ciasto. Musisz pomyśleć o tym, czego chcesz, i zdmuchnąć świecę. Już pomyślałam, a teraz będę dmuchać.
To są moje najlepsze urodziny. Jeśli podoba Ci się moja gra, proszę dać mi 5 gwiazdek.